Rekolekcje Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień trzeci. Bądź pozdrowiona, pełna łaski. Pan z Tobą. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Słowa, które Archanioł Gabriel wypowiada do Maryi, są dla nas wielkim światłem. Te słowa zrodziły się w Bogu. Te słowa wypowiada do Maryi cała Trójca Święta przez pośrednictwo anioła. Bóg nieustannie wypowiada to słowo. Jest w tym słowie cała miłość Boga Ojca, cała miłość Jezusa i cała miłość Ducha Świętego do Maryi. Za każdym razem, kiedy wypowiadasz te słowa, uczestniczysz w miłości Trójcy Świętej do Maryi. Za każdym razem, kiedy wypowiadasz te słowa całym swoim sercem, łączysz się i jednoczysz się z Bogiem w Jego miłości do Maryi. Maryja jest pełna łaski, ponieważ Bóg włożył całego siebie i całą swoją miłość w relację z nią. Te rekolekcje są zaproszeniem, abyśmy uczynili to samo, co Bóg. Włożyli całych siebie i całą swoją miłość w relację z Maryją. Różaniec Święty jest drogą do serca Maryi, w którym mieszka cała miłość Boga. Dobrze o tym wiedział ojciec Wenanty, który kroczył przez życie z różańcem w ręku. Z życia i nauczania ojca Wenantego. W artykule napisanym do Rycerza Niepokalanej ojciec Wenanty pisał: Człowiek jest taki słaby, tak potrzebujący pomocy Bożej. A w jaki sposób uzyska tę pomoc, jeśli nie przez modlitwę? Jeżeli czujemy, że nam potrzeba pomocy Bożej na każdym kroku, czyż nie powinniśmy uciekać się do modlitwy jak najczęściej? Czy nie powinniśmy używać tego środka najlepszego do zapobieżenia każdej naszej potrzebie? Dla ojca Wenantego Katarzyńca modlitwa była centrum jego duchowości, a modlitwa różańcowa odgrywała najważniejszą rolę. Z różańcem nie rozstawał się od najmłodszych lat swojego życia. Już jako czteroletnie dziecko odmawiał różaniec. Jako uczeń seminarium nauczycielskiego założył wśród swoich kolegów studentów koło żywego różańca. Jako nowo wyświęcony kapłan w dniu swoich prymicji rozdawał różańce swoim rodakom w Kamionce Strumiłowej i zmarł z różańcem w ręku 31 marca 1921 roku w Kalwarii Pacławskiej.
Wezwanie dnia. Postanów sobie dzisiaj, że zaczniesz uczyć się przeżywać modlitwę różańcową tak, jak pragnie tego Maryja. Dlatego pamiętaj i ufaj, że kiedy modlisz się na różańcu, ona zawsze przychodzi, jest z tobą. Modli się razem z tobą i mówi do ciebie przez różaniec. Pamiętaj, że kiedy modlisz się na różańcu, sprawiasz, że Maryja sama bierze w swoje ręce sprawy, które jej powierzasz. Kiedy się modlisz na różańcu, ona zaczyna działać w łagodny, ale stanowczy i skuteczny sposób. Świadectwo z rekolekcji Oddanie 33. Pracuję w międzynarodowej korporacji. Szczęść Boże! Pracuję w międzynarodowej korporacji, cierpię więc na nieustanny brak czasu. Przyszedł w moim życiu moment, kiedy poczułam, że zatrzymałam się w miejscu. Kiedy dowiedziałam się o 33-dniowych rekolekcjach, poczułam, że to zaproszenie, by coś zmienić, przewartościować. Doświadczyłam wielu owoców. Maryja pomogła mi wygospodarować czas na rozważania, których słuchałam nawet 3 razy dziennie. Czułam, jak słowa dotykają mnie do głębi i uzdrawiają. Nie mogłam doczekać się kolejnych dni. Zaczęłam czuć pokój i radość, którego nie miałam już bardzo dawno. Przełamał się we mnie kryzys zaufania Bogu. Mam w sobie poczucie, że zaczynam wszystko na nowo. Nie swoimi siłami. Wszystko przez Maryję i dla Maryi. Miałam poczucie, że wszyscy uczestnicy i prowadzący tworzą wspólnotę, która dodawała mi sił. Treści były bardzo ciekawe i ubogacające. Jeszcze niedawno miałam problem nawet z krótką modlitwą, a teraz spędzam około 2 godziny dziennie na modlitwie, medytacji i różańcu. Czuję, że moja dusza tego potrzebuje jak powietrza. Weszłam w tę rekolekcję na 100% i teraz wszystkie sprawy będę załatwiać z Matką Bożą. I nie mam lęku. Będzie co będzie, a ja będę w Maryi i z Maryją. Bóg zapłać za ten wspaniały czas. Sanatorium dla mojego serca. Magdalena. Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę www.wenanty.pl.